Kończy się rok dwa tysiące dwudziesty. W sołectwie udało się coś zrobić pomimo tej pandemii?
Tak, udało się dużo rzeczy zrobić. Zlikwidowaliśmy stare pomieszczenie, szkolną toaletę. Postawiliśmy nowy garaż. Zakupiliśmy ławki piknikowe, bo mamy nadzieję, że kiedyś się skończy pandemia, będziemy z nich korzystać. Udało się też zmienić tablice informacyjne na nowe. Otrzymaliśmy również od gminy, za co jesteśmy wdzięczni władzom i, i radnym, piłkochwyt do piłki nożnej, także już dzieci nie muszą biegać po polach, nie muszą biegać za piłką i, i niszczyć je <clears throat> jednocześnie komuś tam uprawy. Także rok jako rok pandemiczny jest dla nas rokiem udanym.
Się znalazło w nowym funduszu sołeckim, w funduszu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co żeście zaplanowali?
Na dwa tysiące dwudziesty pierwszy żeśmy zaplanowali yy, ograniczniki yy, związane na, na drogę gminną yy, w Słomowie, yy, ograniczniki szybkościowe. Yy, zaplanowaliśmy również yy, remont drogi gminnej w Szczytnie. Yy, I po prostu no, chcemy jeszcze wiele innych rzeczy porobić, ale zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało z pandemią i z wszystkim. Rozmawiałem z panią Tomaszewską na temat kawałka chociażby chodnika z, od bramy tak zwanych dawnych P G R-ów w kierunku przystanku, żeby dzieci nie musiały chodzić po ulicy i, i żeby chociaż zrobić tam około ponad sto metrów tego chodnika. Wiemy, że potrzeby by były większe, ale no nie mamy zbyt bogatego powiatu i tak po trochu byśmy chcieli robić raz kawałek, drugi raz kawałek, aby te chodniki były yy, zrobione, bo ruch jest coraz większy, bezpieczeństwo mieszkańców ponad wszystko się liczy, a, a ruch samochodów jest coraz bardziej szybszy, także miejmy nadzieję, że może uda nam się również zrobić coś z tym chodnikiem. Pana burmistrza Romana Szuberskiego prosiliśmy, żeby też dołożył do drugiego ogranicznika prędkościowego na, na drodze gminnej przy, przy, przy cmentarzu, żeby, żeby te, ten ruch odbywał się bezpiecznie. No, marzy nam się również tutaj kostka brukowa do, jako do parkingu i do, do wjazdu do straży. I co będzie można z tym zrobić, nie wiem.
Tak samo pan burmistrz mówi, że potrzeb jest wiele, sołectw jest <laughs> osiemnaście, każdy coś by chciał, ale miejmy nadzieję, że małymi krokami y, też uda nam się coś y, osiągnąć od pana burmistrza. No mieszkańcom byśmy, bym chciał złożyć życzenia y, wesołych świąt, bogatego gwiazdora i szczęśliwego nowego roku, abyśmy mogli się spotykać tak jak dawniej żeśmy się spotkali na festynach y, wiejskich, żeby nie było tych ograniczeń i po prostu przede wszystkim zdrowia.